Witajcie. Chciałem się z wami tym postem podzielić pewnymi przemyśleniami. Zacząłem czytać swoją trzecią w życiu książkę. Pierwszą, którą czytam na co dzień, jest oczywiście Biblia, która jest wyznacznikiem mojej, mojej wiary. Teraz czytam obecnie Jak przestać się martwić i zacząć żyć Dale'a Carnegie'a. Wiecie co? Zrozumiałem, że myślenie o tym, co było i co będzie za rok czy dwa, powoduje, że traci się tylko energię i obciąża swój umysł. Szczelnie trzeba zamknąć te przednie i tylne grodzie, nauczyć się żyć odgrodzeni od przeszłości i przyszłości. Czy nie powinniśmy podejmować żadnych wysiłków, by przygotować się do nadchodzących dni? Nie, absolutnie nie. W dalszej części tej książki autor stwierdził, że najlepiej przygotowujemy się do jutra, koncentrując całą energię i entuzjazm na wykonaniu tego, co mamy do zrobienia dzisiaj. To jedyny możliwy sposób. Sir William Osler zachęcał swoich studentów Yale, aby każdy dzień zaczynali od słów modlitwy. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Nie zapominaj, że jest to prośba o chleb powszedni, o chleb na dziś. Nie wspomina się w niej o czerstwym chlebie, który spożywaliśmy wczoraj. Jej słowa nie brzmią również: Boże, pole pszenicy uschło i, nie mo- i możemy mieć kolejną suszę, skąd, weź, skąd weźmiemy chleb w przyszłym roku? A jeśli stracę pracę, skąd wezmę pieniądze na chleb? Nie. W modlitwie tej każdego dnia na nowo prosimy o chleb, bo przecież nie możesz zjeść chleba dziś, który upieką dopiero jutro. Wiele lat temu pewien filozof bez grosza przy duszy błądził po pustynnym kraju, gdzie ludzie ciężko pracowali na kawałek chleba. Tego dnia, kiedy stał na górze, zebrał się wokół tłum słuchaczy. Wtedy właśnie wygłosił słowa, które cytowano chyba najczęściej spośród wszystkich. Ich dźwięk niesie się echem przez stulecia. Nie troszczcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. To Ewangelia według świętego Mateusza. Wielu ludzi odrzuciło słowa Jezusa, nie troszczcie się więc o jutro. Odrzuciło jej, ją jako radę doskonałą, idealistyczną. Muszę troszczyć się o jutro, muszę chronić swoją rodzinę, muszę odłożyć pieniądze na starość, muszę planować i przygotować się, jeśli mam iść do przodu, mówili. To prawda. Trzeba zadbać o swoją przyszłość. Prawdą jest, że te słowa Jezusa spisane wiele lat temu znaczą dziś co innego niż oznaczały wtedy. Słowa troszczyć się znaczyły bowiem wtedy tyle, co martwić się, obawiać. Zrozumiałem, że wykorzystam swój czas o wiele lepiej, jeśli rozwiążę problemy stojące przede mną bezpośrednio.
Zamiast roztrząsać to, co już się zdarzyło. Poza tym nie, pociąg- nie pociągnąłbym długo, gdybym się temu poddał. Różnica między dobrym i złym myśleniem jest następująca. Dobre myślenie opiera się na przyczynach i skutkach wydarzeń oraz prowadzi do logistycznych, logicznych, konstruktywnych wniosków. Złe myślenie powoduje często napięcia i załamania nerwowe. Chciałbym, abyś traktował swoje życie jak klepsydra. W górnym pojemniku klepsydry znajdują się tysiące piasku, ziarenek piasku i wszystkie one wolno przesą- przesą- przesączają się przez wąski kanalik do dolnego naczynia. Ani, ani ja, ani ty nie możemy przyspieszyć przepływu piasku. Przez kanalik w jednej chwili zawsze będzie przechodzić tylko jedno ziarenko, chyba że zepsujemy klepsydrę. I ty, i ja, i wszyscy inni ludzie są jak ta klepsydra. Kiedy zaczynamy dzień, czekają nas tysiące spraw, które tego dnia musimy załatwić, ale nie załatwimy je jedna po drugiej, jeśli w ogóle nie załatwimy jej jedna po drugiej, wolno i spokojnie, podobnie jak ziarenka piasku przysypują się w klepsydrze, z pewnością zniszczymy swoją fizyczną i psychiczną strukturę. Spróbujcie stosować odtąd tę radę. Tylko jedno ziarenko piasku w jednej chwili. Tylko jedna sprawa w jednej chwili. Tylko jedno ziarenko piasku w jednej, jedynej chwili. Tylko jedna sprawa w jednej chwili. W dzisiejszym społeczeństwie najbardziej przerażający jest fakt, że ponad połowę wszystkich łóżek w szpitalach zajmują pacjenci z chorobami nerwowymi, psychicznymi, psychicznymi w ogóle. Ludzie ci załamali się pod ciężarem nagromadzonych w przeszłości problemów i obaw o przyszłość, a przecież zdecydowana większość z nich mogła uniknąć tego szpitala. Mogli żyć szczęśliwie i pożytecznie, gdyby tylko wzięli do serca słowa Jezusa, nie troszczcie się więc o jutro, albo radę, żyj odgrodzony od przeszłości i przyszłości. W każdej sekundzie znajdujemy się w miejscu, w którym spotykają się dwie wieczności. Przeszłość, która przy, przeminęła na zawsze i przyszłość, która rozciąga się aż po kres czasów. W żadnej z nich nie możemy żyć nawet przez ułamek sekundy. A jeśli ktoś próbuje, zniszczy zarówno swoje ciało, jak i umysł. Dlatego właśnie powinniśmy być zadowoleni z życia w tym jednym, jedynym czasie, w którym dane nam jest żyć. Od teraz aż do zaśnięcia.
Każdy może unieść swój ciężar, nawet najcięższy aż do zmierzchu. Każdy może wykonać pracę, nawet najcięższą, w ciągu jednego dnia. Każdy może prowadzić słodkie, cierpliwe, czyste, pełne miłości życie aż do zachodu słońca. O to właśnie w, nas-, w naszym życiu chodzi, napisał autor. Naucz się zapominać o tym, co było i nie myśleć o tym, co ma być. Każdego ranka powtarzaj sobie: dziś czeka mnie nowe życie. Może tobie uda się pokonać strach przed samotnością, niedostatkiem, poczuć szczęście, odnieść sukcesy, odkryć talenty, kochać życie. Ja wiem, że wiem już, na pewno wiem już, że nie wolno się obawiać tego, co przyniesie mi życie. Wiem, że nie muszę bać się przyszłości, staram się tylko żyć dniem dzisiejszym i wiem, że każdego człowieka, każdy dzień stanowi nowe życie. Jeden z najtragi- najtragiczniejszych przejawów ludzkiej natury to skłonność do odkładania życia na później. Wszyscy marzą o jakichś bajkowych, różanych ogrodach gdzieś za horyzontem, zamiast po prostu cieszyć się różami, które zakwitły właśnie pod naszym oknem. Dlaczego jesteśmy takimi głupcami, takimi strasznymi głupcami? Autor napisał, jakie dziwne jest nasze życie. Dziecko, dziecko mówi, kiedy będę duży, ale co to? Duży chłopiec powtarza wciąż, kiedy będę dorosły. Gdy wreszcie dorośnie, obiecuje, że jak się tylko ożenię, czy w końcu przestaje? Nie. Zaczynamy wciąż dalej. Kiedy przejdę na emeryturę, a gdy osiągnie wreszcie wiek emerytalny, ogląda już się tylko za siebie, na drogę, którą przebył i wydaje mu się, że omiata go lodowaty wiatr. Tyle stracił, ale niczego nie da się już zwrócić. Zbyt późno spostrzegamy, że życie polega na życiu w każdej godzinie i w każdym dniu. Przeczytałem taką historię. Chciałbym się z wami nią podzielić. Zmarł już Edward Evans z Detroit. Omal nie zamartwił się na śmierć, zanim to pojął. Wychował się w biedzie, początkowo był ulicznym sprzedawcą gazem, gazet, a następnie kasjerem w sklepie spożywczym. Później, kiedy musiał sam utrzymać siedem osób, dostał pracę jako pom- pomocnik bibliotekarza. Pensja była niewielka, ale obawiał się rzucić pracę. Minęło osiem lat, zanim otworzył własny interes. Udało mu się za pięćdziesiąt pięć pożyczonych dolarów zbudować firmę, która z czasem zaczęła przynosić mu dwadzieścia tysięcy dolarów rocznego przychodu.
Potem poręczył za przyjaciela. Szło o dużą kwotę, ale przyjaciel zbankrutował. Szybko przyszła kolejna klęska. Bank, w którym trzymał wszystkie swoje pieniądze, ogłosił upadłość. Stracił wszystko co do centa, a w dodatku został z długiem w wysokości szesnastu tysięcy dolarów. To było więcej niż mógłby wytrzymać, w ogóle niż mogły wytrzymać jego nerwy. Nie, nie mogłem jeść ani spać, zapadłem na jakąś dziwną chorobę. Z pewnością spowodowały ją zmartwienia. Tylko zmartwienia, powiedziałem. Pewnego dnia zemdlałem na ulicy. Nie miałem sił, by iść dalej. Musiałem się położyć. Moje ciało pokryły czyraki, które pękały do wewnątrz. Przez południe, przez poprzednie tygodnie nie spałem nigdy dłużej niż dwie godziny. Teraz zasnąłem jak niemowlę. Czułem, że moje ziemskie problemy dobiegają końca. Zabójcze wycieńczenie zaczęło ustępować. Wrócił mi apetyt i nawet przy-, przybrałem na wadze. W kilka tygodni później chodziłem już o kulach, a po sześciu tygodniach wróciłem do pracy. Przed katastrofą zarabiałem sześćdziesiąt tysięcy rocznie, ale teraz cieszyłem się, że zarobiłem trzydzieści dolarów tygodniowo. Sprzedawałem klocki, którymi blokuje się koła pojazdów podczas transportu koleją. Dostałem nauczkę i postanowiłem, że zmartwienia są nie dla mnie. Nigdy więcej żalu, że coś się nie wydarzyło, nigdy więcej obaw o przyszłość. Cały czas energię i entuzjazm poświęcałem sprzedaży tych klocków. Szybko wyszedłem na prostą. Po kilku latach byłem prezesem firmy, która przez lata była bardzo dobrze notowana na giełdzie nowojorskiej. Ale nigdy nie osiągnąłby tych sukcesów, gdyby nie odgrodził się od przeszłości i nie przestał myśleć o przyszłości. Większość z nas popełnia ten sam błąd. Żyjemy, że czego, żałujemy, że czegoś nie zjedliśmy wczoraj, albo zamartwiamy się tym, co będziemy jeść jutro. Zamiast po prostu zjeść kromkę chleba, suto posmarowanym masłem dzisiaj, tu i teraz. Po, pomyśl tylko, ten poranek nigdy więcej już nie wzejdzie. Tak powiedział Dante. Życie umyka z niewiarygodną prędkością. W każdej sekundzie przebywamy olbrzymią przestrzeń. Dzień dzisiejszy to nasza najcenniejsza własność. To jedyne, co możemy naprawdę mieć. A oto są słowa z Psalmu sto siedemnastego. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się żeń i weselmy. Pisarz, pisarz miał na swoim biurku kawałek zwykłego kamienia, na którym było wyryte słowo dziś.
Pierwsza zasada. Zamknij żelazne grodzie oddzielające od przeszłości i przyszłości. Żyj tu i teraz. Spróbuj mm, odpowiedzieć na pytania. Pierwsze. Czy mam skłonność do odkładania życia na później? Czy zaniedbuję teraźniejszość, martwię się przyszłością albo marzę o czarodziejskich, różanych ogrodach gdzieś za horyzontem? Drugi. Czy czasem zatruwam teraźniejszość goryczą, żałując rzeczy, które się już wydarzyły i nie mam na nie wpływu? Trzecie. Czy każdego ranka, budząc się, myślę, chwytaj dzień, z postanowieniem, że najbliższe dwadzieścia cztery godziny spędzę jak najefektywniej? Czwarte. Czy potrafię wziąć z życia więcej dzięki odgrodzeniu się od przeszłości i przyszłości? Piąte. Kiedy zacznę to robić? W przyszłym tygodniu? Jutro? Dzisiaj? Odpowiedz sobie sam na te pytania. Sam zauważyłem, że im więcej czytam, im więcej zaczynam rozważać, myśleć, zastanawiać się nad tym wszystkim, to zaczynam się też rozwijać każdego dnia coraz bardziej i bardziej i wierzę w to, że kiedyś to moje życie się zmieni. Kiedyś będę człowiekiem szczęśliwym. Staram się wykorzystywać i wprowadzać to wszystko w życie, co wyczytam. I wam też to życzę, aby się wam wszystko poukładało.